Trzeba było coś zdropić, Fryderyk, na tych akwach.
Choćby jakieś odłamki, nie?
Pieniądze się skończyły przez tą Eribę. No i tak dobrze, że się odkryt przynajmniej. Kurwa,
No, to, że ci kryt siadł, to jest kurwa OP.
musiała ją zepsuć i się pieniążki skończyły.
Pożar w samochodzie miałeś? Przewody paliwowe się ujebały i zapaliło mi się auto. Na szczęście w porę reakcja uratowała moje autko. Ja pierdzielę. No dobrze, że się nic kurde strasznego nie stało, bo jak już się takie rzeczy dzieją, to to już nie jest kuźwa żart.
A few moments later.
Tak, Targonow, żeby uratować auto przed spaleniem, utopił je w jeziorze po prostu. Byłem w robocie wtedy i wybiegł ktoś z biura. A, okej. 10 minut po zaparkowaniu? Co ty gadasz?
No właśnie, jak już dojdzie do tych taruli, to ja idę po piwo. Tylko kurwa na trzeźwo się nie da.
I chuj. Dobra, czat, kto będzie na Ternkonie? Zasadnicze pytanie. Będę duchem, lecz nie ciałem, no to lipa. Oczywiście, że będzie vlog z Ternkonu. Zobaczcie Kuzuja, zobaczcie Dychę, zobaczcie Troxa, zobaczycie Osamę znowu, zobaczcie mnie i pewnie wiele innych osób. Ternkon to jest, tak jak Kuzuj przed chwilą powiedział, zlot graczy Broken Ranksa i Taerna.
I terna.
I to jest impreza organizowana właśnie przez samych twórców. Tam jest konkurs cosplay, turniej PvP, nagrody do wygrania i dużo picia.
Nie,
No, możesz pojechać,
nie krajowa.
powiedzieć Drygowi w twarz, żeby ci zdropił epika.
Składamy piątkę na nowy serwer?
No ja mogę. A.
Jak będzie nowy serwer, to nie dadzą tam od początku altów. No w sumie też racja, masz rację, no. To by się trochę...
No ale tak czy siak, no ja sobie chcę zrobić jakąś postać na nowym serwerze, żeby to normalnie szło grać, a nie tutaj sobie zrobię druida i żeby złożyć PT na jakąś głupią V1 i doekspić się na jakiś sensowny level, będę musiał spędzać pojebaną ilość czasu.
Znaczy ja myślę, że jak wyjdą alty, to będzie dużo nowych postaci na serwerze, nie?
Możliwe, ale wiesz, no nawet jeżeli już doekspisz tą postać do tego, nie wiem, 110, no to i tak nic nie polatasz, no bo na Bayern z nikim nie pójdziesz, bo każdy będzie mówił, że za słaby.
Więc będzie łatwiej zebrać PT.
Na niższych bossach już się nie będzie opłacało latać, bo to chuja tam expi już. Także takie kurwa, no lipa trochę jest na już długo stojących serwerach nową postać robić.
No...
Jak wprowadzą alty, to będzie dużo nowych postaci.
No...
Znaczy, ja mam nadzieję.
Będzie. Myślę, że i tak znajdą się ludzie, co chętnie by sobie zrobili na tym serwerze nową postkę i ją wyekspili. Zresztą i tak są już takie osoby, a jak jeszcze będzie możliwość altów, to stary. Nie wiadomo jeszcze, kiedy ten nowy serwer. Pewnie z mobilką wyjdzie, w sensie są takie podejrzenia.
No tak chyba miało być, że serwer z Milkę.
Drużyna pierścienia w nowym wydaniu. No. Drużynę pierścienia by można zrobić na nowym serwerze. Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Jak wyjdzie nowy serwer, to się zrobi drużynę pierścienia.
Dobrze.
Tylko że ze sprawdzonymi osobami, które będą po prostu miały czas, żeby grać w miarę regularnie, nie? Tak, żebyśmy się byli w stanie zgadać na to, że coś tam razem pograć, ponagrywać.
No to przecież ja jestem codziennie.
No tak, no myślę między innymi o tobie właśnie. Co to te alty? Alty to jest coś takiego, że wykupujesz sobie alta na nowej postaci i masz jakby bonus expa, chyba 50% tego twojej głównej postaci, czy tam 100%, nie pamiętam, czy 75%,
Kurwa.
Znaczy wiesz co?
jakoś tak.
Na taernie to działało tak, że załóżmy miałeś postać 140 level, to miałeś 140% więcej expa.
No.
Dopóki nie dobiłeś 90% chyba tego najwyższego levela.
Tak, bo jeżeli miałeś tam procentowo właśnie już na tej postaci, którą expiłeś na alcie, tam nie wiem, czekaj, ziomek miał chyba 120 level na sheedzie i expił sobie ryca, dobił na nim chyba setny i już więcej nie mógł, w sensie już nie działał mu ten alt. To jakoś tak było, że było to ograniczenie. Ale teraz ponoć mają być jakoś przerobione, to już od samego początku mówili, że alty będą, ale jak już będą, to będą przerobione, bo to 140% było trochę zbyt OP wtedy.
Czy nie wiem, czy to jest w sumie zbyt OP. Patrząc na to, że wbiłeś sobie 140,
Znaczy no tak, no patrząc na to z tej strony, że ty mając już na jednej postaci 140 level, to ci się już nie chce znowu expić tak mocno, intensywnie, no to jest spoko, ale na przykład to jest trochę słabe w stosunku do innych graczy, którzy nie mają takiej możliwości używania tego alta.
no ale to, że ktoś nie wbił 140, to nie jest twoja wina, nie?
No ja wiem, no ale zaraz by płakali o to i już by był. Tak samo przecież jak były te, jak to się nazywa, ta ankieta, co dali ją, to te osoby, które były na nie, no to przecież to były lolki, bo i tak by z tego nie mogli korzystać, a im to, i to by nic nie zmieniło, to na chuj mieli to dodawać, żeby ktoś inny miał lepiej.
No. No niby tak.
Zmieni to o tyle, że te itemki na low levele będą droższe.
No, no będzie można więcej zarobić.
Będą mieli pod górkę.
No ale z drugiej strony jak ci dropnie, to więcej zarobisz, nie?
Wiesz co, one i tak już są drogie, a jak jeszcze dojdzie o wiele więcej lolków, tych niskolevelowych, no w sumie sama to wskazuje na to nazwa, no to możliwe, że będzie więcej schodziło, więc może nawet trochę stanieją, jeżeli się ubiorą i zaczną znowu dropić, ale też bym w sumie na to nie liczył.
No.
Ja mam nadzieję, że to chociaż, że po jakimś czasie chociaż trochę zdrożeją itemy Starula, bo to jest już śmieszne trochę ta cena.
No kij wie, zobaczymy.
A to dopiero jak Salmurn ogarnę, okej?
Stalmur to nawet już teraz byś mógł kupić za 13 kk, jak nie taniej.
Nie, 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 mój drogi, 500 mi zostało z tą jebaną Eribę.
No, to twój problem, no.
No mój, a moje problemy to też twoje problemy.
Znaczy, no to...
Kim bym grał na nowym serwerze? No albo bym całkowicie odmienił stronę i poszedłbym jako damage, albo bym się pobawił w debuffa jakiegoś.
Oj, jak nie masz zamiaru farmić psycho, golda i wydawać pieniędzy na tą grę, to kurwa nie radzę ci brać damage'a.
No, trzeba wydawać pieniądze na tą grę.
Tak, ale jak już dochodzisz do tego high levelu to i nie wydajesz pieniędzy, to zaczynasz być w tyle.
No tak, ale ja stary nigdy nie grałem tak, żeby być top 1, bo mi na tym nie zależy.
Ja też nie, ale widzisz, jak to teraz wygląda. Ja ostatnio próbowałem zbierać przez tydzień PT na Tarule codziennie i chyba po półtora godziny siedziałem i jednej osoby nigdy nie mogłem znaleźć.
No tak, ale chodzi tu o to, że wiesz, jak założenie jest takie, że jak założymy, będzie nowy serwer i założymy tę profesję, to będziemy mieć swoją piątkę, nie? Więc będziemy się umawiać, a tak poza tym to sobie każdy ktoś tam będzie pykał w miarę możliwości.
No tak.
Ale tak potrzebujemy damage'a do piątki, nie?
No tak, no to racja.
A ja po prostu bym się sobie pograł troszkę z innej strony, nie?
Tak też można.
Ja bym sobie voodoo chyba zagrał.
Ja właśnie myślałem o jakimś mośku albo voodoo, no ewentualnie, nie wiem, no zależy jakbyśmy tam to PT rozłożyli, to albo bym był właśnie voodoo łucznikiem albo mośkiem. Myślę, no ewentualnie druid jeszcze, ale to Kuzy mówił, że chciał druida, no to
No i ja druida albo ryca bym sobie robił wtedy.
tak byśmy składali taką piątkę na nowy serwer, pewnie Dyszka też by chciał, to byśmy już czwórkę mieli.
Możliwe.
Kogoś piątego dobrać. Jak wyjdzie nowy serwer, zrobisz streamek 24H. No jakby, jeżeli by się piątka podjęła tego zadania, to ja myślę, że byśmy mogli kurwa może coś takiego skombinować.
Kusisz diable?
Albo przedłużany po prostu wtedy zrobić. 24 godziny myślę, że do Kamenak już byście doszli. Ja myślę, że dalej.
Na altach?
Ile?
Na altach to my byśmy już mogli powoli wchodzić.
Nie, on mówi o nowym serwerze.
A, na nowym serwerze.
No ale tak to byśmy, podejrzewam, że byśmy...
Ile?
Na altach 24 godziny to my byśmy może już zaczynali coś, kurwa, na tym jeziorze kombinować.
Nie wiem.
Nie wiem, czy aż jezioro.
Ja...
24, co ty? Co ty? Tam trzeba 65 mieć.
Wiesz co?
Bez altów ciężko.
Jeżeli, no to mówię, że jeżeli na altach,
On mówi na altach.
A na altach nie wydaje mi się.
Chociaż w sumie patrząc na to, że masz alta, na początku robisz sobie z timerem senne,
jeżeli miałbyś dobrze ogarnięte na czym expić, to da radę.
no a nie mielibyśmy...
Ale to pełne 24 godziny siedzieć, tak?
Tylko wtedy drify.
Bez przerwy.
No
Tak.
No to...
tak, na jakieś przerwy na szczanie czy coś.
Tylko wtedy po prostu drify by ubolewały, ale to szczegół. Level miałbyś już na jezioro.
Ale na nowym serwerze to i tak byś musiał zdropić, bo nie kupisz tego.
No tak.
No tak.
No to każdy będzie w siebie władowywał od początku, bo to się nie będzie opłacało w ogóle sprzedawać.
Oczywiście, że tak.
A że będziemy mieć piątkę, to będziemy to wszystko dzielić między siebie i tyle, nie?
Ale przynajmniej wiesz, teraz już masz taki moment, że masz drify, masz orby, masz to, że bardziej się opłacają rary niż synergetyki, więc już nie chodzisz tak w ciemno, tak jak to było na Kaderinie na początku, że wszyscy najpierw w synergetyki inwestowali całą kasę, potem okazało się, że synergetyki będą do kosza i lepiej rary, i osoby, które były uparte i szły w rary, to były na plus, i osoby, które by szły w synergetyki, były na minus, bo musiały jak
No.
Czemu tak mówisz?
zmieniać.
Synergetyki do 110 były OP. Potem każdy
O!
O, Alorn.
by te...
No tak.
Potem każdy sobie zmieniał na rary normalnie.
No tak, no po 110, no to już bardziej się opłacały rary, w sensie psychorary, ale w momencie, w którym, nie wiem, miałeś załóżmy 60 level i miałeś full synergetyki podkryta takim, nie wiem, Barburze czy Mosiu i nagle zmieniają ci, że synergetyki dana ilość zmniejsza ten bonus, plus do tego jeszcze rary dostały boosta i są te drify, które też są bardziej opłacalne, no to już jesteś trochę na minus, jak musisz wymieniać całe EQ.
No i co to zmieni? Nie musisz, możesz dalej w tym grać. Kto ci zabroni?
Ja pierdolę, ale czego ty nie rozumiesz? Ja wiem, że możesz dalej grać, ale mówię, że osoby, które wypierdalały w chuj kasy na synergetyki skryte, były trochę w dupę. Rozumiesz?
Nie.
No trudno.
Ale właśnie, czat, jako że czekamy, aż Kuzuj ogarnie dupę, to was zaproszę na nowy projekt, który robimy z Lungo. Mianowicie właśnie podcast, gdzie sobie omawiamy między innymi takie sprawy, ale nie tylko. W sumie te dramki to tam jest tak przy okazji. Możecie sobie wejść, tutaj wysyłam wam link do pierwszego odcinka. Możecie sobie przesyłać potem po streamku, zapisać, zostawić suba i będziemy sobie dalej kontynuować taki projekcik.
A.
A może akurat wam siądzie. Kto nie słuchał, to zapraszam.
No właśnie, kurwa, ty, nie mówiłem ci. Tak zajebiście się tego słuchało. Ja sobie tam siedzę, gram z dychą farminga, sobie tam jeździmy i tak, kurwa, czuję się, jakby minęło 20 minut, a to już gadacie, że koniec.
No to cieszę się, że się fajnie słucha.